Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. P O tysiąc pięćset czterdzieści pięć Ustawa z dnia siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku o zmianie ustawy o rozpatrywaniu reklamacji przez podmioty rynku finansowego, o Rzeczniku Finansowym i o Funduszu Edukacji Finansowej art. Punkt pierwszy w ustawie z dnia piątego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku o rozpatrywaniu reklamacji przez podmioty rynku finansowego, o Rzeczniku Finansowym i o Funduszu Edukacji Finansowej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc sto dziewięć oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sto czterdzieści sześć i punkt dziewiąty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy w artykułu trzy ustawy dwa otrzymuje brzmienie. Punkt drugi reklamacja może być złożona. Punkt pierwszy na piśmie, a w postaci papierowej myślnik osobiście w jednostce, o której mowa w ustawie, albo wysłana przesyłką pocztową w rozumieniu artykułu trzy punktu dwudziestego pierwszego ustawy z dnia dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Myślnik prawo pocztowe Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja osiemset dwadzieścia i punkt szósty, albo nadana w placówce podmiotu zajmującego się doręczaniem korespondencji na terenie Unii Europejskiej, albo w postaci elektronicznej myślnik z wykorzystaniem środka komunikacji elektronicznej albo wysłana na adres do doręczeń elektronicznych, o którym mowa w artykułu dwa punktu jeden ustawy z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o doręczeniach elektronicznych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc czterdzieści pięć i punkt pierwszy, wpisany do bazy adresów elektronicznych, o której mowa w artykułu dwudziestego piątego tej ustawy. Punkt drugi ustnie myślnik telefonicznie albo osobiście do protokołu podczas wizyty klienta w jednostce, o której mowa w ustawie punkt pierwszy, punkt drugi artykułu piątego otrzymuje brzmienie. Art. Punkt piąty punkt pierwszy po złożeniu przez klienta reklamacji zgodnie z wymogami, o których mowa w artykułu cztery ustawy jeden punktu, podmyślnik podmiot rynku finansowego rozpatruje reklamację i udziela klientowi odpowiedzi na piśmie. Punkt pierwszy w postaci elektronicznej myślnik w przypadku, gdy reklamacja została złożona przez klienta na piśmie w postaci elektronicznej, chyba że klient wniósł o udzielenie odpowiedzi na piśmie w postaci papierowej. Punkt drugi w postaci papierowej myślnik w przypadku, gdy reklamacja została złożona przez klienta na piśmie w postaci papierowej, chyba że klient wniósł o udzielenie odpowiedzi na piśmie w postaci elektronicznej. Punkt trzeci w postaci papierowej albo elektronicznej, zgodnie z wnioskiem klienta myślnik w przypadku, gdy reklamacja została złożona przez klienta ustnie. Punkt drugi w przypadku, o którym mowa w ustawie jeden punktu, odpowiedź jest udzielana. Punkt pierwszy z wykorzystaniem środka komunikacji elektronicznej, za pomocą którego klient złożył reklamację, albo innego wskazanego przez klienta środka komunikacji elektronicznej myślnik w przypadku, gdy reklamacja została złożona przez klienta z wykorzystaniem środka komunikacji elektronicznej. Punkt drugi na adres klienta do doręczeń elektronicznych, o którym mowa w artykułu dwa punktu jeden ustawy z dnia osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku o doręczeniach elektronicznych, wpisany do bazy adresów elektronicznych, o której mowa w artykułu dwudziestego piątego tej ustawy myślnik w przypadku, gdy reklamacja została wysłana przez klienta na adres do doręczeń elektronicznych.
Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc pięćset czterdzieści pięć art. Punkt drugi do reklamacji złożonych i nierozpatrzonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy stosuje się przepisy dotychczasowe. A. Punkt trzeci Ustawa wchodzi w życie po upływie trzech miesięcy od dnia ogłoszenia. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej K. Nawrocki.